Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Uff, dzisiaj jest to nietypowy filmik, ponieważ jest to odcinek Spędźcie ze mną dzień, gdy jestem chora. Yy, dzisiaj z rana miałam straszne duszności, więc złożyłam inhalator. Ale jestem chora, on niezbyt cokolwiek robi, więc muszę teraz wziąć wielki, większy kaliber. I, i wzięłam inhalator taki większy. Yy, oczywiście tutaj wszystko już umyte jest. I biorę sól. Muszę go otworzyć i wlać, więc ja sobie go wleję, bo nie mam jak z mikrofonem i zaraz się z wami widzę. Ogólnie to zazwyczaj jeszcze biorę inny taki zamiast soli. E, już nie pamiętam, jak to się nazywa, ale nie wiem, gdzie to jest. <clears throat> Więc mm, robię na razie z samą solą, więc idę się inhalować i widzę się z wami zaraz, chyba że dam wam to po prostu w przyspieszonym tempie, więc zaraz się widzimy. Mam już dość. Położyłam się, bo dalej mam duszności. <clears throat> Jest koszmarnie. Mama zrobiła mi herbatkę. Nie wiem czemu z łyżką, ale chyba po prostu nie było łyżeczki. Więc wypiję sobie herbatę, bo jest jeszcze o, gorąca.
I nie wiem, co dalej. Będę chyba też musiała sobie wziąć coś. Będę musiała sobie też wziąć yy, to do nosa. To jest się pryska, nie wiem jak się nazywa. Na katar, bo mam. I tyle. Mam nadzieję, że ta herbata mi pomoże. Mam tak straszne duszności, że to koszmar, naprawdę. Dobra, żegnam się na razie z wami, papa. Oczywiście tylko mi się to mogło zdarzyć. I gadałam do was przez nie wiadomo ile czasu i okazało się, że mam rozładowany mikrofon. Więc nie nagrał się dla was dźwięk, więc teraz muszę go podładować. Więc szybko, gdzie się... Dobra. Ładujemy teraz. I jak coś słyszycie w tle, to po prostu mój brat ogląda telewizję, znaczy YouTube'a na telewizorze. Więc tak. Co ja bym do was mówiłam? A, już czuję się lepiej. Jest to drugi dzień mojej choroby. Znaczy trzeci, ale drugi dzień, kiedy dla was nagrywam. Piję sobie herbatkę teraz. Ej, nie rozlej. Dobra. Pyszna. Yy, co miałam mówić? Nie wiem. A, pamiętam. Ta noc była tak okropna, bo po prostu yy, jak spałam, cały czas musiałam się przewracać z boku na bok, przez to, że nie mogę leżeć na plecach, ponieważ będzie mi się ciężko oddychało, nie? I cały czas tak wstawałam, co to zmieniało się jasność. Więc y, tak, coś miałam jeszcze powiedzieć. Wstałam o czwartej rano. Na niektórych może to, może to być noc, ale dla mnie to jest rano. I o dziwo mój tata też wstał. Szybko. <laughs> Zrobił mi herbatę. Ja też musiałam uspokoić oddech, bo mi się ciężko oddychało. I nie spałam takiej ósmej. Nie wiem do której dokładnie, ale już do około ósmej. I później poszłam spać. I się obudziłam o czternastej. Więc późno, ale się przynajmniej wygrzałam i jestem... Nie jestem śpiąca. I tyle dobrze. Odespałam tą całą noc. Yy, co jeszcze? Nie wiem w sumie, nie wiem co mogę powiedzieć. Będę musiała odrobić lekcję, zaraz dopiszę do kogoś z mojej klasy, że mi wysłał. Yy, nie wiem, co jeszcze mogę zrobić w sumie. A, chciałam narysować coś, znaczy szkicować, bo chcę odnowić swoje dawne pasje. Odnowiłam już rolki i teraz chcę szkicowanie albo rysowanie, obojętne które. Bardziej chyba szkicowanie. Mogę wam pokazać, co zrobiłam na plastykę, na ocenę. I przy okazji wam przypomnę, że dwudziestego szóstego maja jest Dzień Mamy i zrobiłam na ocenę. Jakby to nie jest najładniejsze, bo ja to robiłam na lekcji i nie miałam zbyt dużo czasu. I teraz niby to dokończyłam, ale no i tak nie jest to najładniejsze, co w życiu zrobiłam, jaką laurkę, ale dobra. Tutaj wygląda tak. I nie pisałam życzeń, jakby to jest na ocenę dla Pani. I tego raczej nie dam swojej mamie. Po prostu zrobię inną. Się bardziej postaram. I w środku jest coś takiego. Jest tu napisane dla kochanej mamy I love you i jakieś tam tulipany. Teraz też wezmę sobie jakąś kartkę z, z drukarki, bo nie mam żadnego bloku. I po prostu porysuję, poszkicuję, nie wiem, cokolwiek. Coś takiego, co mi wpadnie w oko, może na internecie, z Pinteresta, nie wiem. Uff, zobaczę. Już znowu. <coughs> Teraz już nie mam aż takich duszności, ale dalej boli mnie gardło. Więc tak. Nie wiem, co mówić dalej. Wypiłam sobie herbatkę. Przepyszna. Nie wiem, co mam jeszcze mówić. Posprzątałam trochę pokój, bo mi się nudziło. Ale nie dużo, troszeczkę dosłownie, bo nie mam siły. Odrobię później może lekcję, jak mi się zachce, może jutro, nie wiem. Jak jutro będę się dobrze czuła, to też pójdę do szkoły. Bo nie wiem. <coughs> Zależy, jak będę się czuła. Mam nadzieję, że dobrze, bo szczerze wolę iść do szkoły, niż być chora. Ja nienawidzę być chora, naprawdę wolę chodzić do szkoły. W ogóle nie zwracajcie uwagi na to, jak wyglądam, ale dosłownie nawet się nie zaczesałam. Koszmar. Przyniosłam już sobie swoje flamastry. Bo rodzice pożycza- pożyczali ode mnie flamastry i połowy nie mam. Więc fajnie. Gdzie to? Tą pustkę? Tu były flamastry, ich nie ma. Tutaj mam różne kolory. Czekajcie, otworzę. Różnych kolorów. I ich powinno być trzydzieści. <laughs> A, jestem pewna, że tam tyle nie ma. Idę rysować. Może później przedrukuję. Zobaczymy. Podładuję mikrofon i wtedy zacznę dla was rozmawiać w mikrofonie. Więc na razie to tyle i widzę się z wami później, więc do zobaczenia. Nara.
Już czuję się naprawdę bardzo dobrze i jutro najprawdopodobniej już piesku pójdę do szkoły, ale słońce grzeje. O, Jezus Maria. I jutro najprawdopodobniej pójdę już do szkoły, ponieważ już jest super. Wczoraj dla was nic nie nagrywałam, yy, bo zapomniałam. I w sumie to już jestem praktycznie zdrowa. Jedyne co to czasami za bardzo się, jak się za bardzo zmęczę, to mam duszności, ale nie jakoś bardzo duże, tylko takie zwyczajne. I jedyne co to jeszcze mam flegmę i kaszle, żeby mi właśnie odchodziła. A tak to wszystko jest ok, więc ja teraz będę montować ten film.
A z wami się żegnam. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, ale zanim to, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, bo zapomniałam wam o tym powiedzieć na początku. I możecie wbijać na mojego wideo, nazwę znajdziecie dziś tutaj. Więc dopiero teraz mogę wam powiedzieć. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, zależy kiedy to, zależy kiedy to oglądacie. Pa, pa!